Ja mimo tego, że to jest już druga noc i tak wolę włączyć motion detector, bo jeżeli tam faktycznie coś jest, to może zostanie to wykryte. Wydaje się, że nie, no bo to jest risk zero, czyli teoretycznie gramy sobie teraz tylko w Pizzeria Tycoona. Ej, może zróbmy tak, że... Jezu, okej. To jest minus brania tych sponsorshipów, nie? Że mogę mieć takie reklamki w nocy. Domyśliłem się tego. O kurna, o Jezus Maria! Przepraszam, po prostu się przestraszyłem strasznie tego. St- przestraszyłem strasznie. Masło maślane. Gigantycznie się wzdrygnąłem tego, że mogę patrzeć się do wentylacji. Equipment? O, mogę kupić dwa razy printer, czyli lepsze te, lepszą sieć, szybciej będzie mi się robiło. Ej, fajne, tylko się gigantycznie nie opłaca, mam wrażenie. Póki nie mamy animatroników. Miałem wrażenie, że tu coś jest. Nie. Nie. Jezu. Czemu to wszystko jest takie głośne? Ta gra się dzieje w latach dziewięćdziesiątych chyba. Albo osiemdziesiątych nawet. Ta konkretna, myślę, że na spokojnie może się dziać gdzieś w okolicach dziewięćdziesiątych akcja tej gry. Chyba że akcja tej gry w ogóle to, to jest jakby coś innego. Opowiada jakąś jeszcze starszą historię. Security Breach gdzie jest w fabule? Jest najnowszy, jest po w ogóle Pizzerii Simulator. To w jakim roku jest Security Breach? dwa tysiące siedemdziesiąty coś? I ten skurwysyn znowu wstał?
I always come back.
Ja pier... nie rób tak. To wszystko? Nie, jeszcze jeden. Ej, właśnie, bo co noc możemy wpuścić nowego animatronika, nie? Czy nie? Tak, co noc możemy go wpuścić.
Before you is an animatronic found in the back alley.
Ale czy tego samego, czy nowy?
We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
To od razu dostanę jumpscare'a i w ogóle to jest Afton.
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment.
To jest Afton.
Please make your choice now.
Idź. Teoretycznie nie wpuszczając ich w ogóle do placówki, robię któryś z endingów. Robię ending, w którym dostaję kika z roboty chyba. No i jest on też łatwiejszy, bo nie dostaję jumpscarów, ale ten prawdziwy ending jest, kiedy wpuścimy je wszystkie. A, kumam. Czyli muszę tak czy siak kupić większą scenę, żeby, żeby je wpuścić, a większa scena równa się... Ajajaj, no dobrze. Niedobrze, no bo może być risk. Slight risk. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Super. Świetnie jest. I zobaczmy to wreszcie. Zaskocz tyle dzieciaków, ile dasz radę. Damy radę jak najwięcej. Jest taki moment jeden. Ta, tylko jednego się nie udało.
Lemonade for everyone.
Lemonade for everyone. Nie umiem robić rosyjskiego slash ukraińskiego akcentu, chociaż teraz się tak nie powinno mówić, bo to jest już inny teoretycznie w tym momencie język. Znaczy, on zawsze był inny, tylko jakby... Dobra, zagrajmy w to i spróbujmy pójść tam na dole do tego miejsca z tą odnogą, bo to mnie zaciekawiło dość mocno. Czy ono jest zawsze, bo to są okrążenia teoretycznie, więc ono się powinno pojawiać zawsze, przed metą idealnie. Nie, ono jest na którymś okrążeniu, chyba ostatnim. A i pytanie będzie, czemu nie grasz w Custom Nighta? Zagram tylko na końcu, a w Custom Nighta grałem już na streamach i gram do dzisiaj na streamach. Jako odskocznia od innych gierek, bardzo fajny jest. Polecam każdemu, kto... Nie, nie powiem, kto lubi się bać, bo nie jest straszny Custom Night ani trochę. No chyba że dacie sobie jednego animatronika i nie patrzycie na kamery i nie wiecie, kiedy wam przyjdzie, no ale... Udało się, udało się. Fajnie. I co? W związku z tym? Oprócz fajnej muzyczki w tle. Jakaś odnoga. Mogę tu wjechać? Cokolwiek? Bo tak to wygląda, jakbym mógł tu wjechać. Nie, średnio. Tu muszą być jakieś sekrety, no. Easter egg zawsze skrywa jakieś dodatkowe easter eggi. To jest Scott Cawthon. Muzyka coraz ciszsza. Aj, tu złą ścieżkę można wybrać. O kurcze. O kurcze. Ciekawe. Może nie złą ścieżkę. Ale się trudno chodzi. Come on, wiesz, że nie możesz tutaj być. Nie sprawiaj, by to było trudniejsze niż jest. Niż... Ma... It has to be. Niż powinno być, niż będzie. To znaczy, że nie mogę tu wejść? Dziwne. Bardzo dziwne. Droga się zwęża. Chodzimy w jedną pasmówkę. Teraz taka wiejska dróżka. Totalne zadupie. I idziemy na piechotę. Do domku. To skrywa domek.
Ła. O kurde. Zostaw go w spokoju. Miał ciężki dzień. Mówiłem ci, żebyś nie zamykał swoich drzwi. To jest mój dom. Nie może ignorować mnie w ten sposób. Otwórz te drzwi! Znajdę drogę z zewnątrz. No to znajdźmy drogę z zewnątrz. Są okna. Pokój był na górze. W tym miejscu. Wybite okno. Ślady. Ślady człowieka i chyba animatronika. Chyba wiem, co tu się będzie szykować. Run off to that place again. He will be sorry when he gets back. Macie tłumaczenie na dole, bo nie jestem pewny, czy przetłumaczymy wam dobrze. I to jest koniec? What? Nie rozumiem. W sensie spoko, ale jakby nie kumam. A chciałbym. Dobra, to jest losowe. Myślałem, że zawsze mamy szansę na pięćset, ale nie zawsze. tysiąc dziewięćdziesiąt punktów. Kupujemy większy floor plan, także możemy sobie postawić kolejną grę. Jedną. Nie, dwie. Spoko. I jeszcze mamy sponsorship offer za tysiaka, więc w zasadzie możemy sobie kupić naprawdę sporo rzeczy. Drugą scenę z kurtyną. Ale drogie, ojej. Portfelik. Risk zero mamy cały czas. Zawsze jak mamy risk, możemy go zbić teoretycznie. Do zera, ulepszając przedmiot i wydając na niego kaskę. Gorzej jak nie mamy kaski i play tokenów. Trudno. Zdarza się. Zdarza się i tak. Atmosfera osiem za dwieście pięćdziesiąt. No takiego deala to nie można przepuścić płazem. I tu większość rzeczy już ma risk. Nie wszystkie. To wygląda fajnie, ale ma li, li, risk. A wy jesteście gigantycznie najdroższe animatroniki na świecie po prostu. Albo będą jakieś droższe. A w tonika sobie kupimy tak o, z dobrego źródła animatronika, nie wyciągnięty z jakiegoś tyłu placówki. To będzie fajna giera. To się nam przyda. O, i mamy nową kategorię. Pogoda. Kurwa, pogoda. Pogoda. Podłoga.
Nowa podłoga. Deluxe Ball Pit. Liability risk, że coś może się tu kryć. Jest duża szansa, że coś się tu może kryć. Disco Pizza Night, ale ja bym chciał mieć coś takiego na ty... Zrobię sobie coś takiego na tylnej ścianie. Wezmę pizzę i przykleję te ledy. Data Archive. Archiwum danych Egg Baby. Ale fajne. Gravity Vortex to już chyba wyciągnięte typowo z Fazer Blast, ale długo szukałem słowa. cztery tysiące! siedem tysięcy! dwanaście i pół! <laughs> pięć. dziewięć dla... O kurczak. <laughs> trzy osiemset. trzy osiemset. Down, down from dziewiętnaście tysięcy. Za co? Za item condition terrible? L G trzydzieści dwa tysiące. What? siedemdziesiąt jeden. What the Pickles. Unavailable. piętnaście dolców. Rar. Rzadkie znaleziska. Aukcja rzadkich znalezisk. Zasłaniam wam kamerką. Dobrze. Postawmy to, co kupiliśmy, albo chociaż zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda zacnie. Brakuje nam jeszcze jednej sceny. Ale nie możemy mieć chyba więcej scen, bo z tego co pamiętam, to w Security Breachu, jak widziałem to miejsce, to miało ono dwie sceny, a to jest dokładnie ta sama pizzeria. No tak, dlatego Afton wstał, bo, bo się zapadł w tej pizzerii i na niej wybudowali nową. Ale fart, ale fart. Dzięki ci, Scott, subcio. trzysta. sześć play tokenów. Ja taką kaskę zarobię na tych play tokenach. Jak dam coin slot, to mam więcej kaski? Chyba tak. W sensie potem, jakby po nocy, po następnym dniu, chyba że teraz jest dzień. Nie wiem, znowu miałem pecha, ale mamy dwa tysiące. Dobra, ja wiem, że ja mam play tokeny, ale ja chcę zapisać, więc zobaczmy noc. Nadal nic nie będzie, bo mam risk zero. Chyba. Raczej jesteśmy z grubsza bezpieczni. Jezu, no nie zawsze, no tak. <laughs> Okropne to jest. Ja się boję reklamek. Jezu, zombuś! Zombuś! Nie rób tak. To nie było miłe. No, <laughs> po co brałem te sponsoringi? No po co? Za co? Chyba zarobię i kupię sobie szybszą drukarę tutaj. My w prawym dolnym mamy jakieś stopnie. Czyli, że tak samo jak w Ultimate Custom Nightie, tu się możemy chłodzić tą wentylacją. Czyli ona jest sobie potrzebna, ale możemy ją wyłączyć, żeby ich usłyszeć. Dobra. Udało się. Który teraz, koleżka?
O Jezu.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
Ojeju, cześć!
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it.
No cześć. Ale jesteś okropna.
And for, please make your choice now.
Przecież my cię już chyba widzieliśmy na początku. dwa tysiące salvage value.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Wiem, wiem, zrobimy to na streamie. Oczywiście z takich streamów to już będą shoty na YouTubie, spokojnie. Całe odcinki będą, to będzie nagranie plus stream. Bo po prostu jestem zbyt obsrany, żeby nagrywać tą grę bez streama. Znaczy, w sensie, nagrywam ją teraz bez streama, tylko że bez... Chodzi mi o jumpscary i faktyczny jakikolwiek risk w nocy. Mamy tysiąc czterysta, czy możemy kupić już jakiegoś z lepszych animatroników? W sensie lepszych. Chodzi mi oczywiście o to, że są fajniejsze. Niekoniecznie lepsze. Nie, one są za dwa tysiące i wszystkie mają risk. Entertainment mają gigantycznie duży, ale co mi daje entertainment w momencie, gdy mam aż taki risk? I że mogą mnie dopaść. Bonus revenue pięć za Neon Jukebox. O, to poproszę. Czy my lecimy z Leftim? Czy chcielibyśmy może go ogarnąć naszej świetnej ekipy? Nie. No dobra, nie. Zastanówmy się, co nam to da. Jumpscary. Nie, dobra, nie mam psychy. Może jak mnie przekonacie w komentarzach, nie wiem. Nie, nawet nie wiem, który to jest odcinek. Nagrywam to ciągiem, bo nie będę miał czasu przez ostatnie, bo ja wiem, trzy tygodnie? Ale może jakiś daily się uda ogarnąć, kto wie. Potężny T-pose. <laughs> Dobra. Fajnie mi się grało. Dzięki, że byliście. I cześć.